Jestem KittyJulka i dzisiaj jest to odcinek ani Roblox, ani nic, ponieważ nie wiem czemu, ale nie mam przez jakieś 24 godziny internetu, dlatego nie nagram po prostu, ale mogę sobie dzisiaj nagrać, jak skaczę właśnie sobie tym dinozaurem, bo poczekajcie na chwilę, bo to totalnie jest tak cały czas prawie, bo tylko jest tak chwilowo, że wam działa, serio. Więc dzisiaj nagramy właśnie, jak skaczę sobie dinozaurkiem. Miałam, słuchajcie, że nie ma internetu, nie nagrać żadnego filmu, ale postanowiłam, że nagram, jak gram sobie dinozaurkiem. I tutaj muszę w kamerze patrzeć, gdzie są te, bo no właśnie, jest trochę ciężko, ponieważ wiecie, oczywiście ustawiłam kamerę bardzo blisko monitoru i nic nie widzę kompletnie. Dobra. I w ogóle piszcie w komentarzach, czy wy nie macie internetu. A w sumie, no, gdybyście nie mieli, to byście nawet nie mogli na YouTube'a wejść. A ja tu mam jeszcze swój taki komórkowy, więc tylko na sekundę muszę wstawić. No i słuchajcie, powiem wam, że ja totalnie nie wiem, czy po prostu ten odcinek będzie ciekawy, bo co ja tylko tutaj, ja w ogóle nigdy prawie nie gram w tą grę. Ja chyba tylko raz kiedyś grałam w tą grę, ponieważ wiedziałam, że na Google Play ona jest do ściągnięcia, ale powiem wam, że kto by chciał grać w taką grę. Nie wiem, ale oczywiście może niektórzy lubią. Dobra, widzowie, jutro nagram ciekawszy odcinek właśnie, gdy już będę miała internet. Dzięki, widzowie. Możecie zostawić łapeczki w górę, zasubskrybować mój kanał z dzwoneczkiem i bardzo wam dziękuję, jeśli to zrobicie.